Siemano kurewki, z tej strony Stimek. Yy, Dzisiaj przychodzę do was z taką trochę smutną informacją, ponieważ yy, Discord EnergyRP trzy zero został, że tak powiem, częściowo zniszczony. Yy, I tutaj Panda opisz mniej więcej, co tutaj, jak to wygląda.
Niestety, zostało sześćset osób zbanowanych. Wszystkie kanały zostały usunięte, ale jesteśmy teraz na dobrej drodze odbudowania. Już większość kanałów jest, z uprawnieniami jakie powinny być. No więc można tylko powiedzieć, że zapraszamy z powrotem, bo już każdy dostał unbana.
Tak, tak, właśnie zapraszamy z powrotem. Jeżeli byłeś tutaj na Discordzie, byłeś w naszym, że tak powiem, gronie osób na Discordzie, to link oczywiście macie w opisie, tam możecie wpadać. Także trzymajcie się, cześć!